Oto wspaniałe źródło zasobów, bogactwo wszelakich pierwiastków. Obfitość eksploatowanych surowców rozwożonych do specjalnych punktów dystrybucyjnych w miastach i na wsiach. Dzięki sprawnej organizacji każdy mieszkaniec może z nich czerpać do woli, oddając się w wolnych chwilach pracom ręcznym, w wyniku których powstają ładne rzeczy. Rzeczy te zanoszone są do sklepu. Tam są sprzedawane i eksponowane na półkach. Ze sklepów zwożone są do hurtowni, gdzie są sortowane, a następnie do zakładów, gdzie oddziela się opakowania od zawartości. Opakowania ulegają przetworzeniu na proste surowce, a te z kolei są poddawane biologicznej rewaloryzacji. To jest efekt początkowy, a to jest efekt finalny. To wcale nie jest żart. Tak działa przyroda. W procesach przyrodniczych każda aktywność jest odwracalna. Materia stale krąży. Nie ma miejsca na śmieci. Ta sama materia jest trawą, kiedy indziej sarną, ptakiem, drobnoustrojem, minerałem w glebie. To tylko w naszym świecie naturalny obieg materii jest przerywany na wysypisku. Ale również w naszych głowach. To są zakupy przyniesione ze sklepu. Przekształcenie zakupionych dóbr w śmieci jest niewytłumaczalne. Zakupy i śmieci nie mają ze sobą związku. Tymczasem mamy do czynienia ciągle z tą samą materią, o której losach decydujemy w sposób nieprzewidziany przez Stwórcę.